Witam, kochani. No to się popisałem. Nagrałem dwa filmy rano i w obydwu nie ma głosu. Nie wyłączyłem słuchawek, dlatego tak było. Słuchawki leżały gdzieś daleko od telefonu, a ja nadaję przez gdzieś pół godziny. Yy, kochani, co wam chciałem przekazać? Yy, kochani, nie mamy prawa grzeszyć, będąc w Chrystusie. Nie mamy. Czytamy to w liście do Rzymian. Jak możesz być w Chrystusie i nadal grzeszyć? Ja se nie ubzdurałem tych słów, kochani. Kochani, jak możesz być, jak, jak czytamy, że w Nim umarliśmy, w Nim, w Chrystusie. Kochani, chrzest jest symbolem śmierci i zmartwychwstania w tym życiu. W tym życiu śmierci i zmartwychwstania jako nowe stworzenie w Chrystusie. W Chrystusie, pamiętajcie, nie jesteśmy już sobą, żyjemy nie dla siebie, dla Niego. Nie jesteśmy indywidualnością. Ja nie jestem Darkiem, ja nie żyję dla chwały mojej. Gdy ja się modliłem za muzułmankę, ona podziękowała mi. Ja jej powie-, ja pokazałem palec do góry. No, to nie, co, myślę, ja, ja cię wyleczyłem, moje słowa? Pamiętajcie, nasze słowa nie leczą, dlatego niektórzy kochani, niektórzy kochani rozwodzą się w tej modlitwie, gadają tyle podczas modlenia się za kogoś, za zdrowie kogoś, tak jakby to ta osoba miała coś do czynienia z tym. Ewentualnie w kościele, w kościele katolickim msza za zdrowie kogoś jeszcze trzeba godziny nadawać, tak jakby to, yy, to nasza moc by leczyła. Kochani, to nie nasza moc. To jest poprzez to, co się na krzyżu stało, to się już stało, wszystko się dokonało, nasze zmartwychwstanie, nasze y, odpuszczenie grzechów, nasze uleczenie. To wszystko była sprawa krzyża. To się dokonało. My tylko się na to powołujemy. Nasze słowa, naszymi słowami się powołujemy na to. Nie mówiąc nic do szatana, my przypominamy, że Bóg go pokonał. My wypominamy krzyż Golgoty. Przypominamy. Nie mówimy do szatana, szatanie, wiesz, ty musisz ustąpić, bo przypomnij sobie, Jezus cię umarł i Jezus zmartwychwstał. No, my tego nie robimy. My mówimy, co się stało i my to sobie to prawdopodobnie musimy bardziej, to uświadamiamy to sobie, kim my jesteśmy. I kochani, to samo ma się w kwestii spowiedzi.
Jeśli my mamy żyć nowym życiem, nie mamy prawa upadku. Nie mamy prawa do upadku. Czy możemy upadać? Tak. Możemy. Szatan zawsze będzie do nas pukał. I czym dłużej nie czujemy go w naszym życiu, to znaczy, że jeśli, jeśli nie czujemy prześladowania, i to, kochani, to, nie, to, to niekoniecznie jest prześladowanie, że ktoś, ktoś nam mówi, yy, yy, a, ale z ciebie chrześcijanin, ale coś tam, ale ewentualnie w pracy ktoś cię prześladuje. Nie, to niekoniecznie to. To są te próby, na jakie szatan nas naraża, żeby nas wybić z równowagi. Z równowagi, z równowagi, którą naszą równowagą jest, jest Chrystus. Kochani, jak możemy grzeszyć, skoro czytamy, że jesteśmy w Chrystusie? Jak możemy grzeszyć, wiedząc, że w nas jest Duch Święty, Duch Święty, Duch samego Boga? Jak możemy grzeszyć, wiedząc, że yy, nasze ciało, czytamy, jest świątynią Ducha Świętego, że Bóg przy nas przebywa i my nadal grzeszymy? No. Jeśli, kochani, konfe, co, kochani, skąd się wzięło słowo konfesjonał? Z łaciny, po angielsku słowo spowiedź jest confession. Jest confession. Ale te słowo nie znaczy, aby iść i swoje grzechy wypowiadać, tylko aby wyznać. Confession to jest wyznanie. Wyznać to, kim jesteś. Drogi katoliku i drogi chrześcijanie. Ja to mówię, ponieważ niektórzy katolicy, po, po pierwsze, ja jestem po pierwsze katolikiem, tak by to miało znaczenie. Jakby to i tylko my jesteśmy zbawieni, a następnie chrześcijanie mówią, a katolicy idą do diabła, a żyją tak samo, jak żyli, tylko dlatego, że zmienili nazwę. Więc słuchaj, posłuchajmy wszyscy, posłuchajcie. Gdy żyjemy w Chrystusie, nie mamy prawa już grzeszyć, ale gdy nas ciągnie do grzechu, my wyznajemy to, kim jesteśmy. To jest właśnie konfesja. Gdy ciebie ciągnie do czegoś. Pamiętaj, że szatan szaleje w ostatnich dniach. Pamiętaj, że poprzez telewizor ma lepsze dojście do ciebie i możesz, i powinieneś, ja uważam, jak najbardziej. Możesz odłączyć telewizor, wciąż masz komputer, masz telefon komórkowy. Możesz ciągnie cię do pornografii, możesz szukać. Ale gdy cię ciągnie, to ten Chrystus, który jest w tobie silniejszy i ty wyznajesz, Panie, dziękuję Ci, że nie jestem tym, kim byłem. Halleluja, Ojcze, chwalę Cię, błogosławię Cię.
I tak długo to czynisz, aż nawet nie będziesz chciał włączyć telefonu. I to jest twoje zwycięstwo. I to jest to, gdzie Paweł, co Paweł napisał. Dobry bój toczyłem. Dobry bój toczyłem. On też miał, on też, szatan go, szatan go też testował cały czas. On nie odpuści. Jeśli on widzi, jeśli on widzi, że ty chcesz się stać, ty chcesz się stać odbiciem Boga, on nie odpuści. On kocha, jak ty chodzisz do kościoła. On kocha, jak ty chodzisz do spowiedzi i za, za każdym razem upadasz, mówi, a super. No właśnie, ciekaw jestem, kiedy ta osoba sobie zda sprawę, że żyje w upadku, bo non-stop musi chodzić do spowiedzi. Ponieważ ta osoba nie wie, kim jest. A Jezus przyszedł uświadomić nam, co On dla nas zrobił, kim my już jesteśmy. Jesteśmy nowym stworzeniem w Nim. I już grzechu w nas nie ma. Jak my możemy świecić się dla świata, tak jak jest powiedziane, aby... Yy, tak dzisiaj akurat był wers, yy, wers dnia w tej, w tej aplikacji, którą ja subskrybuję. Aby ludzie, aby ludzie chwalili was przed Bogiem, tak, tak, abyśmy tak błyszczeli przed ludźmi, aby nas chwalili przed Bogiem. Wyznawali. Kochani, to, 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 to jak my to zrobimy? Kochani, jeśli my nie czujemy prześladowania w jakiś sposób, i to jest właśnie prześladowanie, że nas ciągnie do grzechu, do upadku świata. I to jest dobrze właśnie. Właśnie jeśli my go nie czujemy, to znaczy, że żyjemy w jakimś upadku. Znaczy, że już tak daleko weszliśmy w ten grzech, że nawet nie wiemy. Już my nawet usprawiedliwiamy nasz grzech, wiecie? Usprawiedliwiamy nasz grzech. O, już ja teraz na przykład nie grzeszę, zamiast pić pół litra wódki dziennie, piję tylko jeden kieliszek. Wciąż usprawiedliwiamy, tak? Ewentualnie nie zdradza mojej żony yy, raz w tygodniu, tylko już teraz raz na miesiąc. To już zrobiłem postęp. Kochani, wyznawajcie to, kim jesteście, do tej pory, aż w to uwierzycie. Do tej pory, aż, do tej pory, aż poprzez Ducha, który jest w was, wy, to, wy w to uwierzycie.
Zobaczcie, będę, będziesz miłował Pana Boga swego z całego serca swego, z całej duszy swojej, całym sercem Twoim. Tam jest słowo ciałem, my tym ciałem nie możemy miłować Boga. I tu nie chodzi o serce, o narząd, tu chodzi o te zmienione serce. I zobaczcie, nie możemy miłować Boga, ja to wam mówiłem chyba w filmie, który już wkleiłem. Nie możemy miłować Boga naszym duchem. Absolutnie. Naszym duchem nie mamy prawa Boga miłować, ponieważ nasz duch jest tym duchem, którego my się musimy wyzbyć. Nasz duch musi być zastąpiony Duchem Świętym. I jeśli upadasz i chodzisz do spowiedzi, to znaczy, że nie ma w tobie Ducha Świętego. To znaczy, że ochota nawet na to, abyś ty był inny, żebyś ty się zmienił, zmieniła, nie wynika, nie wynika z dobroci Boga, tylko wynika to, się, tylko to, tylko to jest jakoś, to jest takie cielesne, z cielesności. Ale szatan nadal cię trzyma w upadku, bo nie możesz wielbić Boga tym ciałem, ani duchem, który masz, ponieważ Jezus właśnie po to ma w nas być Duch Święty, aby naszego ducha wygonić. Jednym duchem, czytacie, i możemy być tylko połączeni w Chrystusie. Wówczas dostajemy to same myślenie. Kochani, kiedy, kiedy, jeszcze raz przypomnę, kiedy Piotr powiedział, przydaj nam więcej wiary, właśnie wówczas, gdy Jezus mówił o, yy, o wybaczeniu. Wybaczenie, brak wybaczenia jest też grzechem. Obojętnie co za co. Ponieważ nie znamy nikogo w ciele. Nie możemy mówić, że ktoś nam podłożył świnię, ja go nienawidzę. Bo ponieważ czytamy, że nie znamy nikogo w ciele, jeśli staliśmy się nowym stworzeniem, my nie reagujemy, <clears throat> przepraszam, na żadne fizyczne rzeczy. Skoro czytamy, że w nim, z Nim razem umarliśmy i, i, i zostaliśmy do nowego życia powołani, to nie grzeszymy więcej. Nie posługujemy się tym ciałem. Nie dajemy się. Szatan, pamiętajcie, szatan chce dojść do naszego ciała. I my to wyznajemy. I kochani, w wielu kościołach chrześcijańskich jest właśnie czekanie na to, abyśmy stali się, abyśmy dostali nowe ciało po śmierci. Albo, tak jak czytamy, że, że gdy przyjdzie Jezus Chrystus, to w okamgnieniu będziemy przemienieni. Będziemy mieli inne ciało, ciało święte. No to, kochani, to jest bardzo szlachetny cel. To jest super szlachetny cel. No nie? Paweł, możemy na cię powołać tutaj. Paweł napisał. Yy, Paweł nam napisał, yy, być z Jezus Chrystusem jest, jest bardziej szlachetne, ale ze względu na was zostaję. Zostanę, aby wam więcej przekazać o nim, jak macie żyć. Jak my to możemy powiedzieć? No to to już jest wszystko nam przekazane, to teraz my tylko czekamy na śmierć, na życie z nim. Nie, kochani. My też mamy tak samo myśleć, czyli my chcemy, by w nas ten Chrystus błyszczał dla innych. Przyjdź królestwo Twoje na, w niebie i na ziemi. Tu już za tego życia te królestwo przyszło. Kochani, tam w niebie my nie będziemy szatana wyganiać. Więc my tutaj, ty, my tutaj naszym życiem mamy czymś się posługiwać, mamy coś zmienić. Aby wasze światło świeciło. I w Izajaszu czytamy, powstań i, i zabłyśnij, ponieważ ciemność zasłoni, ponieważ jest, żyjesz w ciemności, Izajasz napisał. Głęboka ciemność pochłonęła ludzi, a ty będziesz błyszczał. Jezus powiedział, trzeba nam dzisiaj działać, dopóki jest dzień, ponieważ nadchodzi noc, która jeszcze nie nadeszła. Drogi katoliku, ja nie mówię tutaj nic, aby ciebie skrzywdzić. Ja mówię, aby tobie pomóc. Abyś ty się stał nowym stworzeniem w Chrystusie, ponieważ jeśli wciąż żyjesz w grzechu i upadku, nie stałeś się tym, jak możesz błyszczeć? Ja tego nie mówię z nienawiści do ciebie. Możesz chodzić do tego kościoła, do którego chodzisz, tylko nie rozumiemy nowego stworzenia. I nie myśl, że ja atakuję tylko ciebie, jeszcze raz, ponieważ tak jak powiedziałem, w wielu kościołach chrześcijańskich jest nauka o, że po to chodzimy, aby tylko pójść do nieba. Tak, tu będziemy żyć w upadkach, jeden będzie się śmiał, z, Kościół z upadków drugiego, ale nadal żyjemy w upadku.
Jeszcze raz wam mówię, kochani. Spowiedź to jest wypowiadanie tego, kim jesteś w oczach Jezusa Chrystusa. Dziękuję, dziękujesz Mu, wyznajesz to, abyś uwierzył, uwierzyła to w to, kim jesteś. Czynisz to kilka razy dziennie i czynisz to, gdy ciągnie cię właśnie do grzechu. Przypominasz szatanowi Golgotę, przypominasz mu krzyż, poprzez który ty jesteś nowym stworzeniem. I mówi, że cię do tego nie ciągnie. Właśnie, jak to nie ciągnie, jak ciągnie? Ale nie powinno ciągnąć, więc nie ciągnie. Ciebie nie ciągnie. Boga, który w tobie żyje, nie ciągnie. Tak jak wam wspomniałem wcześniej, w, w, w jakimś poprzednim filmie, w chwili obecnej to, jak mnie szatan testuje, on mnie testuje poprzez moją żonę. Moja żona ma tą ciężką sytuację w pracy. Rozumiem, jest nie, jej nie jest dobrze z tym być wykorzystywaną, yy, robić osiemdziesiąt procent tego, co powinny robić, co powinny zrobić yy, trzy osoby. To więc na nią jest około osiemdziesiąt procent zrzucone. Yy, ja to rozumiem. Ja to rozumiem. I ona przychodzi sfrustrowana do domu i kochani, moje przytulanie jej tutaj nic nie da, ponieważ ja ją mogę przytulić, ale ona musi iść do tej pracy na drugi dzień i twarzą twarz stanąć w ten, znowu. I znowu ją będę przytulał, tam się będzie źle czuła, to nie. Ona też, to jest jej bój. Tak jak Paweł napisał, dobry bój stoczyłem, jest dla mnie korona, tak dla każdego z nas jest korona, jeśli dobry bój toczymy. Musimy sobie zdać sprawę, żeby to nas nie dotykało. Abyśmy nie żyli przez, ponieważ jeśli my to robimy, słuchajcie, moja, to znaczy moja żona w chwili obecnej jest narażona na to, że żyje poprzez upadek osób, z którymi ona pracuje. Ona nie może żyć w jej upadku, ona ma żyć w świętości Boga, w niej jest Jezus Chrystus. Ja nie mówię, że ona ma się dać wykorzystywać, ale tu musi być inny, inne podejście do tej sprawy.
Dobrze, kochani, mam nadzieję, że to zrozumiemy i, stanie, i staniemy wyżej każdego dnia. Wyżej. Nie możemy być już bliżej Chrystusa, jeśli On mieszka w nas, prawda? Tylko teraz musimy wyznawać to, kim jesteśmy. Pozdrawiam wszystkich w imieniu Jezusa Chrystusa.